Esesmani jak zaraza wylewają się z ciężarówek.
Eksplozje, ogień. Gdy dotarliśmy do szpitala, to był koszmar.
Niektórzy mieli poderżnięte gardła, jeszcze inni. Poświęciła swoją godność, kobiecość i intymność dla ratowania innych ludzi. Wychowana w duchu prawdziwego patriotyzmu, w domu, w którym nie było mowy o nietolerancji, w czasie wojny stanęła na wysokości zadania i ratowała tych, na których polował świat. Pod nosem w willi niemieckiego majora ukrywała Żydów. W zamian za dochowanie sekretu musiała obiecać Niemcowi jedno – siebie. Nazywała się Irena Gut. Została odznaczona Medalem Sprawiedliwych Wśród Narodów Świata i opowieść o niej to opowieść o człowieczeństwie w chorych czasach, gdzie narodowość, kolor skóry, wyznanie nie grało żadnej roli. Liczyło się tylko ludzkie życie. Zapraszamy na kolejny film.
Specjalnie dla naszych wspierających przedpremierowo i bez reklam udostępniliśmy reportaż o Niemkach, które pisały listy miłosne do jednego z największych zbrodniarzy w historii. Co działo się w głowach kobiet, które wyznawały miłość dyktatorowi odpowiedzialnemu za śmierć milionów ludzi? Obejrzyjcie już teraz, link w opisie pod filmem. Dla pierwszych nowych dziesięciu mecenasów mamy bidony z logiem kanału. Przydadzą się do nawodnienia podczas historycznych wypraw. Link do wsparcia kanału znajduje się w opisie pod filmem. A w gronie mecenasów witamy MaxCode siedemdziesiąt cztery, Karolinę, Lidię Bronek-Gober i Ludzika Ludzika. To dzięki waszemu wsparciu mogą powstawać cotygodniowe reportaże historyczne i rozmowy ze świadkami historii. Dziękujemy.
My name was Irena Gutówna, and I was born in Poland, in little town of Kozienice.
Urodziłam się w Polsce, w małej miejscowości Kozienice.
Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty. Irena Gut pracuje w fabryce niemieckiej amunicji w Radomiu. Smród chemii, tempo pracy, niskie racje żywnościowe – to wszystko ją wykańcza. I nagle w pewnego dnia odbywa się kontrola na stanowisku pracy. Przychodzą niemieccy oficerowie. Gdy Irena staje przed jednym z nich, mdleje z wycieńczenia. Budzi się na kanapie niemieckiego oficera w jego gabinecie. Ten bardzo dokładnie jej się przyglądał, a gdy tylko otworzyła oczy, zapytał delikatnym głosem: Wie heißt du? Wpadła mu w oko, znała niemiecki. Zaproponował jej pracę w hotelu i kantynie. Kobieta, długo nie myśląc, zgodziła się. Lepsze racje żywnościowe, którymi mogła dzielić się ze swoją rodziną, lżejsza praca, to wszystko sprawiało, że wolała zgodzić się i pójść na układ z niemieckim oficerem. Pewnego dnia podeszła do okna w hotelu i zobaczyła coś przerażającego. Esesmani jak zaraza wylewają się z ciężarówek. Biegają kobiety, dzieci, mężczyźni, a ci strzelają do nich. Jest zima, ich zakrwawione ciała leżą na śniegu.
To było trudne do pojęcia.
I could not understand for the first time. I did see it was so horrible.
Zobaczyłam to pierwszy raz. To było tak okropne.
And I was standing there almost petrified.
Stałam tam prawie sparaliżowana. Wszedł Schulz i mnie zobaczył. Pytam, Schulz, Schulz, co to jest?
And Scholz walked in, and he did see me. He come to, Scholz, what it is, why, what it is.
Dlaczego? Położył dłoń na mojej twarzy.
He put his hand on my face.
Powiedział, cii, oficerowie wkrótce przyjdą.
Say, shut. The officers were coming pretty soon.
Nie chcesz, żeby się dowiedzieli, że kochasz Żydów.
You don't want them to know that you are Jew lover.
Irena z hotelowego okna na własne oczy zobaczyła, jakie zło kryje się pod perfekcyjnie skrojonymi mundurami ze swastyką. Widziała egzekucję Żydów z radomskiego getta, ale zamiast przestraszyć się, ruszyła tym ludziom na pomoc. Przez dziurę w ziemi podawała żywność, aby ulżyć im w ostatnich dniach. Pewnego dnia Niemiec złożył jej kolejną propozycję. Major zapytał, czy ona i jej młodsza siostra zgodzi się pojechać z nim do Tarnopola, bo przydzielono mu nowe funkcje i tam zamieszka w willi. Irena ponownie zgodziła się, ale sama zapytała po pewnym czasie, czy ten zgodziłby się zatrudnić kilku Żydów z tarnopolskiego getta, aby pomagali jej w pracach domowych. Miała urok osobisty. Niemiec zgodził się. Nie wiedział, że Irena pod jego nieobecność sprowadza kolejnych Żydów i zapewnia im schronienie. Pewnego dnia Rygemer wraca wcześniej z pracy i dostrzega dwie przechadzające się swobodnie po jego willi Żydówki. Jedna z nich po latach zeznała.
Tłumaczyła mu, że przecież to niewinne kobiety, że zżyła się z nimi, że gotowa jest życie poświęcić dla nich. Widział jej czyste intencje i ostatecznie wzruszył go nasz los. Zgodził się, że zostaniemy w willi. Oddalił ordynansa, a dla niego przeznaczony pokój w sutenerach oddał nam po przeprowadzeniu dokładnego remontu.
Irena błaga Rygemera, żeby ten nie doniósł na gestapo. Wie, że jeśli prawda wyjdzie na jaw, to ona i jej, jak mawia przyjaciele, zostaną zabici. Rygemer jest wściekły, ale w pewnym momencie coś uderza w jego głowę. Patrzy na Irenę i mówi: kocham cię. Nie doniosę na gestapo, ale zostaniesz moją kochanką. Irena w szoku, ale zgadza się. Wie, że tylko w ten sposób może ratować tych, na których polował cały świat. Irena sypia z Niemcem, bo chce pomagać. Czuła potrzebę pomagania, bezinteresownej pomocy od dziecka.
He will do everything to protect us.
Przyszedł do mnie, był pijany. Powiedział, że nie chciałby mnie widzieć martwej i zrobi wszystko, żeby nas chronić.
But I have to be his and willingly.
Ale muszę być jego. To nie było łatwe, miałam w pamięci Rosjan.
And uh, it was not easy. I don't tell you it was easy.
Ale to była mała cena do zapłaty.
Because I don't remember the Russian.
But it was a small price to pay.
Więc oddałam mu się. Mawiał: Irena, czy to takie złe?
So I gave myself to
Ja dotrzymuję twojej tajemnicy i nawet pomagam, a ty dajesz staremu człowiekowi ostatnią radość jego życia.
He used to say, Irene, is that so bad? Your secret.
Nie ciągnął mnie za włosy, nie bił mnie.
I even help.
Chciał mnie, chętnął i to mu dawałam.
And you gave the old man the last joy of his life.
Wyobraźcie sobie, że dwie Żydówki, Klara i Fanka, które jeszcze niedawno stanęły twarzą w twarz z niemieckim oficerem i bały się o swoje życie, teraz spokojnie spacerowały po jego willi w jego obecności. Irena Gut dorasta w Kozłowej Górze na Śląsku. Jej ojciec jest weteranem Legionów Polskich. Irena miała w dzieciństwie wszystko, czego mogła sobie zapragnąć. Rodzice wychowali pięć swoich córek w miłości do ojczyzny i tolerancji dla innych. Irena pisze w swoich wspomnieniach, że w lesie w jej miejscowości żyli Cyganie, którzy, delikatnie mówiąc, nie cieszyli się dobrą opinią wśród polskich mieszkańców. A rodzice Ireny pomagali im. Przygarniali do domu wędrowców, nie patrzyli na kolor skóry czy wyznanie, przygarniali do domu nawet chore zwierzęta. Pewnej nocy andrzejkowej Irena z czwórką swoich sióstr i razem z babcią wróżą z wosku. Irena dostrzega w plamie z wosku symbol, znak. Okręt z krzyżem na dziobie, dryfujący na falach. Wierzy, że to znak, że czeka ją wielka przygoda i misja, ale jeszcze wtedy nie wiedziała, że ta misja okupiona będzie jej własnym cierpieniem. Rok trzydziesty ósmy. Coraz głośniej mówi się o nadchodzącej wojnie. Irena jest wolontariuszką Czerwonego Krzyża. Wyjeżdża na praktyki do Radomia, gdzie uczy się bandażować na wypadek konfliktu i dostaje list od swoich rodziców. Ireno, wracaj. Wojna jest nieunikniona. Nie pogodzimy się z tym, że ciebie tutaj nie ma. Rodzina powinna być razem. Irena odpowiada, jeśli wybuchnie wojna, to zostanę i spełnię mój patriotyczny obowiązek. Jej słowa bardzo szybko zostały poddane próbie. Rok trzydziesty dziewiąty. Wybucha druga wojna światowa. Niemcy prą na Radom, wojsko polskie szykuje się do odwrotu. Oficerowie polscy proszą wolontariuszki i pielęgniarki, aby dołączyły do kolumny z rannymi. Irena zgłasza się bez wahania, nie chce stać bezczynnie, trwa wojna. Kierunek Kowno. I to w Kownie polski generał drżącym głosem mówi, że Stalin podpisał z Hitlerem pakt o podziale Polski. Nikt nie chciał w to uwierzyć.
I was staying, standing and looking up.
Pewnego dnia szłam do szpitala i zobaczyłam nadlatujące samoloty.
Somebody pulled me into the ditch because they were dropping something.
Stałam i patrzyłam w górę. Ktoś wciągnął mnie do rowu, bo zaczęły coś zrzucać.
I don't know what it was.
Nie wiedziałam, co to było.
Explosions, fires, people dead and wounded.
Eksplozje, ogień. Gdy dotarliśmy do szpitala, to był koszmar.
One of the doctors pulled me into ditch there.
Ludzie przynosili rannych i martwych. Hitler posuwał się z prędkością błyskawicy.
And when we came to the hospital, A nightmare.
Irena zalała się łzami i w głowie zadawała sobie pytanie, jak to jest możliwe, że Polski już nie ma, skoro przecież na polskiej ziemi stoję. Przed nią kolejna podróż w iście partyzanckich warunkach. Kierunek Lwów. Pierwsza noc w lesie. Żołnierze nie śpią. Atmosfera jest nerwowa. Niektórzy planują odwet, paląc jednego papierosa za drugim. Jeszcze inni piją, bełkotając modlitwy. Irena widzi to i jest przerażona. Na drugi dzień Irena wstaje wcześnie rano i widzi zwłoki kilku polskich żołnierzy. Ośmiu z nich popełniło samobójstwo. Niektórzy mieli poderżnięte gardła, jeszcze inni kule po strzale w czaszce. Wiedzieli, co znaczy sowiecki porządek i nie chcieli oddać się w łapy czerwonych. W pewnym momencie grupę dostrzega sowiecki patrol. Sołdaci od razu otwierają ogień i mordują wszystkich polskich żołnierzy. Łapią Irenę. Wówczas Irena ma siedemnaście lat i nigdy nie miała intymnego kontaktu z chłopakiem i jak pisała we swoich wspomnieniach, mężczyźni ją onieśmielali. Nigdy nie przypuszczała, że jej pierwszy raz będzie z bandą pijanych sowieckich żołnierzy. Pobili ją do nieprzytomności, zhańbili i obdartą z godności zostawili na śniegu.
Moje oczy były opuchnięte i nie mogłam widzieć.
It was so swollen that I could not see.
Krzyczałam.
And I was screaming, "Mama, Mama." And at that moment, two warm arms wrapped around my shoulder.
W tamtym momencie objęły mnie ciepłe ramiona i usłyszałam kobiecy głos.
And woman voice was saying, "Eti moja daczka, ja ciebie lubię." You know, I remember cuddling into the arms and cry and cry and cry.
Kocham cię, jesteś moją córką. To była rosyjska lekarka. Pamiętam, że płakałam i płakałam.
Nieprzytomną, leżącą na śniegu Irenę dostrzegł inny sowiecki patrol. Czerwoni załadowali ją na wóz i przywieźli do tarnopolskiego szpitala, do miasta, w którym pojawi się jeszcze już jako służąca niemieckiego majora. Jeśli myślicie, że Irena po tym, co zrobili jej Sowieci w lesie, załamała się, to jesteście w błędzie. Irena jako więźniarka w tarnopolskim szpitalu uczyła się rosyjskiego. Sama stała się pielęgniarką, ale musiała z Tarnopola uciekać. Dlaczego? Dlatego, że ponownie próbował do niej się dobierać radziecki dyrektor szpitala. Dzięki pomocy lekarza Dawida opuściła Tarnopol i dostała się do Swietłany nieopodal Kijowa. Czerwoni wydali za nią list gończy. Była dla nich polską partyzantką.
Nie podawaj mi szczegółów, lepiej, żebym nie wiedział, powiedział cicho. Wyciągnął jakieś zdjęcie rentgenowskie, udając, że mi je pokazuje. Zasłaniało nas przed niepożądanymi spojrzeniami. Dostaniesz bilet na pociąg i adres mojej przyjaciółki. Jutro pracujemy razem na zmianie, dostarczę ci wszystko. Dziękuję, doktorze. Powodzenia, Iruszka. Uważaj na siebie.
Irena Gut w Swietłanie zmienia nazwisko. Od teraz jest Rachelą Meyer. Tam, na miejscu, pomaga jej Miriam, przyjaciółka lekarza Dawida z Tarnopola. Razem pracują w izbie chorych. Irena świetnie wykorzystuje swój aryjski wygląd, a Miriam kłamie, że Irena jest jej kuzynką. Przez cały czas Irena Gut tęskni za domem, za rodziną, za Polską i nagle, niespodziewanie, przychodzi list od lekarza Dawida z Tarnopola, że Niemcy i Związek Radziecki zawarły porozumienie. Od tego momentu ci, którzy zostali na terenie sowieckiej Rosji, mogą wracać do domów. Irena wykorzystuje tą okazję, chce wrócić do Polski. Irena dopiero po dwóch latach pełnych strachu i beznadziei wraca do Radomia. Ale to nie jest już to samo miasto, które znała. Wszędzie swastyki. Niemcy ze szczekaczek ostrzegają przed Żydami w języku polskim i niemieckim. I te plakaty propagandowe, głoszące nienawiść, oskarżające Żydów o całe zło tego świata. Irena widzi, jak bandyci w mundurach w ciemnej uliczce szydzą ze starego Żyda, gdy ten zwija się u ich stóp. Kobieta spotyka rodzinę w domu swojej cioci. Cóż to była za wspaniała chwila. Wpadli w sobie w ramiona. Ale ich szczęście nie trwało długo. Ojciec, Władysław, został zabrany przez Niemców do niegdyś należącej do niego fabryki ceramiki w Kozłowej Górze. Rodzina pojechała za nim. Pewnej niedzieli Irena modli się w kościele i nagle przed świątynią słychać bardzo niepokojące hałasy i tupanie wojskowych butów.
Gdy pod koniec mszy ksiądz wygłaszał błogosławieństwo, zauważyłam gołębia, który miotał się pod sklepieniem głównej nawy. Śledziłam go wzrokiem, kiedy rozbijał się najpierw o jedno okrągłe okno, potem o drugie. Tłukł skrzydłami o szyby, a ja chciałam krzyczeć, prosić kogoś, żeby go uwolnił. Równocześnie usłyszałam jakieś dźwięki płynące z zewnątrz.
Przed świątynią słychać wrzaski, raus zur Straße. Niemcy krzyczą na Polaków, mówią im, że jadą na roboty do Niemiec. Irena wie, że to łapanka. Mówi po cichu do, do księdza, żeby przekazał o tym, co się wydarzyło jej siostrze i babci. Nim mrugnęła okiem, sama znalazła się na pace wojskowej ciężarówki. I tak, Irena Gut, polska bohaterka, znalazła się w fabryce niemieckiej amunicji w Radomiu. I to tam poznała niemieckiego oficera Edwarda Rygemera, który wyjechał z nią do Tarnopola, gdy otrzymał funkcję nadzorowania zakładów naprawczych dla wojskowych pojazdów. Edward Rygemer w Tarnopolu często gości u siebie Untersturmführera Richarda Rokitę. To sadysta, który w pełni popierał plan ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej. Irena podaje im dobry alkohol, wykwintne potrawy i podsłuchuje, o czym rozmawiają. A gdy tylko dowie się o planowanej zbrodni, przekazuje tą informację do Żyda ukrywającego się w piwnicy. Ten wie, jak plan zbrodni przekazać za mury tarnopolskiego getta.
Niektórzy więźniowie obozów pracy dostawali zezwolenie na odwiedziny bliskich, którzy przebywali w getcie. Gdy wiedzieliśmy, że planowano aktion, ludzie uciekali do lasu lub na miejscu ukrywali się przed niebezpieczeństwem. Udawało mi się to jednak tylko wtedy, gdy mogłam przekazać wiadomość z wyprzedzeniem.
Ten człowiek nazywał się Lejzer Haller, miał żonę Idę. Spodziewali się dziecka. Bali się, że dziecko urodzi się w piwnicy, a gdy tylko prawda o tym wyjdzie na jaw, wszyscy zostaną zabici. Planowali aborcję. Gdy tylko dowiedziała się o tym Irena, była przeciwna, obiecała im ratunek. I wyobraźcie sobie, że Polka z domu niemieckiego majora wyprowadziła małżeństwo do pobliskiego lasu, zapewniła im kryjówkę i w lesie przyszedł na świat mały Roman. Niestety ktoś donosi na gestapo, że w willi ukrywani są Żydzi. Tajna policja nawiedza Irenę. Pukają do drzwi. Irena otwiera, pytają o Rygemera. Irena mówi, że nie wie, gdzie jest, chyba w pracy, żeby poszli sprawdzić do jego biura. W międzyczasie, gdy ci poszli, dzwoni do niego i ostrzega go. Będzie u ciebie gestapo. Rygemer tłumaczy zbrodniarzom, że mówienie, że on ukrywa Żydów w swojej willi, to jakiś absurd, że jak chcą, to mogą całą willę przeszukać i i tak nic nie znajdą. Gestapo uwierzyło. Nie nawiedzało już Rygemera. Odeszli. Przynajmniej na razie.
Because it would give them a,
Nie mogłam im powiedzieć, że muszę z nim sypiać, bo nie chciałam, żeby czuli się winni.
they would feel guilty still, okay? So I could not say. I needed to talk to somebody. Uh,
Możemy przerwać wywiad?
You don't want to have this on the tape.
Końcem drugiej wojny światowej Rygemer otrzymuje informację z Berlina, że wiedzą o jego polskiej kochance. Major prosi Irenę, żeby zrobiła coś z ludźmi, których ukrywała w jego willi. Irena organizuje im kryjówkę w lesie w Janówce. Przebrana za chłopkę dostarcza im jedzenie i przebywa z nimi we wcześniej przygotowanym przez mężczyzn bunkrze. Wychodzi z lasu tylko po to, żeby zobaczyć, czy jest bezpiecznie. Nagle do podającej się za kuzynkę Ireny Żydówki Fanki podjeżdża Rygemer z gestapowcem. Pytają o Irenę. Rygemer chce, żeby Irena jechała razem z nim i uciekała przed Sowietami, ale nie chce tego Irena, bo Rygemer nigdy nie był jej prawdziwą miłością. Niemcy siłą pakują ją do wozu. Irena zdążyła jeszcze powiedzieć Fance, że nie pojedzie z Niemcami. Ucieknie. Major Edward Rygemer, esesman i ludobójca Rokita, Irena jadą do Kielc. Kobieta już na drugi dzień ucieka z hotelu i wstępuje do polskiej partyzantki. Pod pseudonimem Mała przemyca meldunki i broń dla polskich partyzantów i to właśnie w lesie poznaje swoją prawdziwą i jedyną miłość, Janka. Zakochali się w sobie od pierwszego wejrzenia. Od razu wyznaczyli datę ślubu na dzień piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Niestety, Janek zginął dzień wcześniej w ataku na niemiecki konwój.
Irena Gut, polska patriotka, bohaterka wychowana w duchu tolerancji, odeszła od nas w roku dwa tysiące trzecim. Major Edward Rygemer przeżył drugą wojnę światową. Jego niemiecka rodzina wyrzekła się go za to, że zakochał się w Polsce i pomagał ukrywać Żydów. On także został odznaczony tytułem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. Nagrodę w jego imieniu odebrał syn, Erich. Dziękujemy Wam za kolejny film i do zobaczenia za tydzień w czwartek o godzinie dwudziestej.
Specjalnie dla naszych wspierających przedpremierowo i bez reklam udostępniliśmy reportaż o Niemkach, które pisały listy miłosne do jednego z największych zbrodniarzy w historii. Co działo się w głowach kobiet, które wyznawały miłość dyktatorowi odpowiedzialnemu za śmierć milionów ludzi? Obejrzyjcie już teraz, link w opisie pod filmem. Dla pierwszych nowych dziesięciu mecenasów mamy bidony z logiem kanału. Przydadzą się do nawodnienia podczas historycznych wypraw. Link do wsparcia kanału znajduje się w opisie pod filmem. A w gronie mecenasów witamy MaxCode siedemdziesiąt cztery, Karolinę, Lidię Bronek-Gober i Ludzika Ludzika. To dzięki waszemu wsparciu mogą powstawać cotygodniowe reportaże historyczne i rozmowy ze świadkami historii. Dziękujemy.